Każdy z nas nosi w sobie cząstki światła, które czasem znikają w cieniu. Dolores Cannon odkryła w swoich sesjach Q H H T, że dusza potrafi się rozdzielić, by przetrwać ból. Ale zawsze znajduje drogę powrotną do miłości. To opowieść o powrocie, o uzdrawianiu i o chwili, gdy wszystkie części świadomości znów stają się jednością. Gdy dusza pragnie stać się całością. Dolores Cannon przez dziesięciolecia swojej pracy z hipnozą odkrywała, że człowiek nie jest jedną spójną istotą, lecz złożoną strukturą świadomości, która w ciągu wielu wcieleń i doświadczeń może się rozdzielać. Fragmentacja duszy była jednym z najbardziej poruszających tematów, jakie pojawiały się w sesjach Q H H T. Ludzie poddawani regresji opisywali uczucie, jakby jakaś część ich samego została utracona, jakby po silnym bólu, traumie czy tragedii coś w nich odłączyło się, by przetrwać. W klasycznej psychologii mówi się o mechanizmach obronnych, w duchowej rzeczywistości, o rozdzieleniu energii. Dusze, które doświadczyły silnych emocji, często pozostawiały cząstki swojej świadomości w miejscach i momentach, gdzie nie mogły unieść cierpienia. Według przekazów z regresji, fragmenty te nie giną, lecz trwają w zawieszeniu, czekając, aż ich właściciel będzie gotów, by je odzyskać. Dolores zauważyła, że zjawisko to nie dotyczy tylko pojedynczych osób, ale również całej ludzkości. Wiele dusz nosi w sobie nie tylko własne zranienia, ale i echo zbiorowych traum, wojen, utraty, prześladowań. Proces rekonstrukcji duszy, który obserwowała w swoich sesjach, był więc nie tylko uzdrawianiem jednostki, ale też częścią globalnego uzdrawiania świadomości. W swoich książkach, takich jak Pomiędzy śmiercią a życiem i Splątany wszechświat, Dolores opisywała, że kiedy fragment duszy zostaje odnaleziony i scalony, następuje głęboka zmiana w ciele, emocjach i percepcji świata. Człowiek zaczyna czuć się pełny, spokojny i połączony z życiem w sposób, jakiego wcześniej nie znał. W tym rozdziale przyjrzymy się temu procesowi z perspektywy doświadczeń Dolores Cannon i jej pacjentów. Czym jest fragmentacja duszy, jak przebiega jej uzdrawianie, co dzieje się w ciele, emocjach i świadomości, gdy utracone części powracają, oraz jak wygląda życie po scaleniu. Część pierwsza. Czym jest fragmentacja duszy, jak świadomość rozdziela się po traumie? Dolores Cannon wielokrotnie spotykała w swoich sesjach ludzi, którzy czuli, że coś w nich zostało utracone. Mówili o pustce w sercu, o emocjonalnym odrętwieniu, o wrażeniu, że żyją jakby nie do końca obecni. Kiedy podczas hipnozy ich świadomość łączyła się z wyższym ja, pojawiało się wyjaśnienie, część ich duszy oddzieliła się w chwili traumy, by ochronić resztę istoty przed bólem, którego nie dało się znieść. W wielu przypadkach to rozdzielenie następowało w momentach skrajnego cierpienia, podczas wypadku, wojny, straty bliskiej osoby, przemocy lub głębokiego szoku emocjonalnego.
Wyższe ja tłumaczyło, że dusza jest jak świetlista sieć energii, a każdy fragment tej sieci ma własną świadomość. Gdy doświadczenie jest zbyt intensywne, część energii odłącza się i pozostaje w miejscu zdarzenia, zamrożona w czasie, jakby nie mogła pójść dalej. Dolores opisywała, że w takich momentach człowiek często nie pamięta pełnych szczegółów wydarzenia. Pojawia się luka w pamięci lub poczucie, że coś wyparowało. W rzeczywistości to fragment duszy zatrzymuje wspomnienie, by reszta mogła funkcjonować. Ten mechanizm przypomina duchowy system bezpieczeństwa, dusza ratuje samą siebie, oddzielając najbardziej wrażliwą cząstkę, która nie byłaby w stanie przetrwać w danym momencie. Z perspektywy wyższego ja nie jest to błąd, lecz akt miłości i ochrony. Fragment duszy, który odszedł, nie jest utracony na zawsze. Pozostaje w polu energetycznym człowieka, w innej częstotliwości, czekając na moment, gdy osoba będzie gotowa, by go przyjąć. Czasami ten moment następuje po wielu latach, a czasem dopiero po kilku wcieleniach. Dolores zauważyła, że fragmentacja może dotyczyć nie tylko traumy osobistej, ale też zbiorowej. Wiele dusz, które brały udział w wojnach, kataklizmach lub upadkach cywilizacji, zostawiało cząstki siebie w tamtych historiach. W sesjach Q H H T ludzie przenosili się do dawnych czasów i odkrywali, że jakaś część ich świadomości nadal tkwi w przeszłości, nieświadoma, że życie toczy się dalej. Zjawisko to tłumaczyło również, dlaczego niektórzy ludzie odczuwają niewyjaśnione lęki, emocje lub wspomnienia, które nie pasują do ich obecnego życia. Fragment duszy z innego czasu może nadal nosić w sobie energię tamtego doświadczenia, a ponieważ wszystko w świadomości jest połączone, ta energia wpływa na teraźniejszość. Dolores opisywała to tak: dusza nigdy nie ginie, ale potrafi się podzielić, by ocalić siebie. Każda cząstka w końcu wraca do domu, gdy zostanie wezwana przez miłość. Według niej proces scalania zaczyna się, gdy człowiek zaczyna świadomie pracować z emocjami, przebaczeniem i intencją powrotu do pełni. To wtedy uśpione fragmenty zaczynają odpowiadać na wołanie i stopniowo zbliżają się z powrotem do pola energetycznego duszy. Zrozumienie tego zjawiska jest kluczem do głębokiego uzdrowienia. Fragmentacja duszy to nie kara ani strata, lecz mechanizm przetrwania świadomości. Jednak dopiero wtedy, gdy człowiek jest gotów skonfrontować się z bólem, który kiedyś odrzucił, może rozpocząć się prawdziwa rekonstrukcja, powrót wszystkich części do jednego światła. Część druga. Odzyskiwanie utraconych części, jak Q H H T, prowadzi do ponownego scalania energii. Proces odzyskiwania utraconych fragmentów duszy był jednym z najgłębszych i najbardziej wzruszających doświadczeń, jakie Dolores Cannon obserwowała w swojej pracy. W wielu przypadkach pacjenci przychodzili do niej nie wiedząc, dlaczego czują się niekompletni. Często mówili o braku radości, o wrażeniu, że część ich energii jest gdzieś daleko, jakby coś w nich spało.
To właśnie sesje Q H H T, hipnozy kwantowej, w której człowiek wchodził w stan głębokiej świadomości, stawały się bramą do spotkania z tymi zaginionymi częściami. Dolores zauważała, że podczas regresji świadomość potrafi cofnąć się do momentu, w którym nastąpiła trauma. Czas przestaje istnieć, więc dusza może powrócić do miejsca, gdzie jej energia się rozdzieliła, by dokonać uzdrowienia w teraźniejszości. W takich sesjach pacjent często widział siebie w tamtym wydarzeniu, widział swój strach, smutek, czasem nawet postać dziecka, które symbolizowało utracony fragment świadomości. Najważniejszym momentem w tym procesie było rozpoznanie, zrozumienie, że ta część wciąż istnieje i czeka. Gdy pacjent z miłością akceptował swoje dawne ja, fragment duszy natychmiast reagował. Dolores opisywała to jako energetyczny powrót światła do serca. Czasem ludzie czuli ciepło w ciele, łzy, drżenie, a niekiedy po prostu głęboki spokój. W ich oczach pojawiało się coś nowego, błysk obecności, który wcześniej był zgaszony. Według wyższego ja, Q H H T, nie tylko odkrywa przyczynę traumy, ale tworzy warunki, w których dusza może zintegrować utracone części. W stanie hipnozy człowiek nie działa już z poziomu lęku ani analitycznego umysłu. Jego energia otwiera się naprawdę, a miłość, będąca najwyższą wibracją, staje się magnesem, który przyciąga rozproszone cząstki z powrotem do źródła. W wielu przypadkach pacjenci opowiadali po sesji, że czują się pełniejsi lub bardziej sobą. Dolores mówiła, że było to dosłowne odczucie powrotu energii, która przez lata pozostawała w uśpieniu. Niektórzy opisywali, że po odzyskaniu fragmentu duszy zmieniała się ich osobowość, zaczynali czuć radość, której nie doświadczali od dzieciństwa, lub wracała im zdolność do miłości i empatii. Czasami proces ten był bardzo symboliczny. Jeden z pacjentów zobaczył w wizji małe dziecko siedzące samotnie w ciemnym pokoju. Kiedy dorosły on podszedł i przytulił to dziecko, poczuł, jak coś w nim się rozpuszcza, jakby mur, który trzymał go w emocjonalnym chłodzie, zniknął. Wyższe ja wyjaśniło, że to dziecko było częścią jego duszy, która odłączyła się po traumie z wczesnych lat życia. Dolores podkreślała, że w procesie scalania nie chodzi o cofanie czasu, ale o odzyskiwanie miłości do siebie. Fragmenty duszy nie wracają, dopóki człowiek nie jest gotów przyjąć ich z pełną akceptacją. Jeśli wciąż nosi w sobie poczucie winy, wstydu lub nienawiści do przeszłości, te części nie mogą się połączyć. Q H H T pozwala tę energię przemienić, nie poprzez analizę, ale poprzez głębokie zrozumienie, że każda część doświadczenia była potrzebna, by dusza mogła się rozwinąć. Wyższe ja często mówiło w sesjach, nie możesz być całością, dopóki odrzucasz część siebie, to zdanie stało się jednym z fundamentów pracy Dolores. Scalanie duszy wymaga więc odwagi, by spojrzeć na siebie z miłością nawet wtedy, gdy przeszłość boli. Dopiero wtedy energia, która przez lata była uwięziona w traumie, zaczyna się poruszać i wracać do serca.
Dolores obserwowała też, że im więcej fragmentów duszy zostaje odzyskanych, tym silniejsza staje się świadomość człowieka. Jego intuicja się wyostrza, sny stają się jasne, a decyzje płyną z poziomu mądrości, a nie lęku. To właśnie jest rekonstrukcja duszy w praktyce, przywracanie energii do jedności, w której człowiek czuje, że znowu jest sobą. Część trzecia. Ciało, emocje i dusza, trzy poziomy, na których odbywa się uzdrawianie. Dolores Cannon podkreślała, że prawdziwe uzdrowienie nigdy nie zachodzi tylko na jednym poziomie. Człowiek jest złożoną istotą energetyczną, w której ciało, emocje i dusza są ze sobą ściśle połączone. Kiedy jedna z tych warstw zostaje zaburzona, pozostałe również zaczynają reagować. Dlatego proces odzyskiwania utraconych fragmentów duszy nie kończy się na doświadczeniu duchowym, jego skutki sięgają całego systemu ludzkiego istnienia. Wielu pacjentów Dolores, którzy przeszli proces rekonstrukcji duszy, zauważało zmiany fizyczne. Ich ciało wydawało się lżejsze, bardziej żywe, jakby przepływ energii został przywrócony. Wyższe ja tłumaczyło, że gdy fragment duszy odłącza się, jego energia przestaje zasilać określone obszary organizmu. W miejscach tych powstaje blokada, która z czasem może prowadzić do choroby lub chronicznego napięcia. Gdy dusza się skała, energia znowu zaczyna płynąć, a ciało reaguje regeneracją. Dolores obserwowała, że w wielu przypadkach dolegliwości fizyczne ustępowały bez żadnych medycznych interwencji, zaraz po tym, jak osoba odzyskała swoją utraconą część. Ludzie mówili, że bóle znikały, a zmęczenie ustępowało. Niektórzy zaczynali spać spokojnie po latach bezsenności. Wyższe ja tłumaczyło to prosto, ciało zawsze wie, kiedy dusza wraca do pełni. Na poziomie emocjonalnym uzdrowienie objawiało się jeszcze głębiej. Fragmenty duszy często przechowują nie tylko energię traum, ale też niewyrażone emocje, złość, żal, poczucie winy, wstyd. Kiedy fragment wraca, przynosi ze sobą również te uczucia, które muszą zostać przyjęte z miłością. Dlatego w procesie scałania często pojawia się płacz, wzruszenie, a czasem chwilowe uczucie chaosu. To naturalne, emocje wracają, by zostać ostatecznie uwolnione. Dolores zauważała, że ludzie po integracji fragmentów zaczynali czuć głębiej. Stawali się bardziej empatyczni, bardziej obecni. To, co wcześniej wydawało się szare i pozbawione sensu, nagle nabierało koloru. Ich emocje nie były już wrogiem, lecz kompasem, prowadzącym ich ku pełniejszemu życiu.
Na poziomie duchowym następowała największa zmiana. Kiedy dusza odzyskuje swoje części, świadomość zaczyna się rozszerzać. Człowiek zaczyna rozumieć siebie nie jako ofiarę przeszłości, lecz jako istotę, która sama projektuje swoje doświadczenia dla rozwoju. W tym stanie umysł przestaje walczyć z losem, a zamiast tego zaczyna współpracować z duszą. W sesjach Q H H T wyższe ja często mówiło, że gdy dusza wraca do pełni, zaczyna się nowy etap życia. Człowiek staje się czystym kanałem, jego energia jest klarowna, myśli są spokojniejsze, a decyzje bardziej zgodne z intuicją. Znika wewnętrzny konflikt, który przez lata powodował chaos. To, co wcześniej było bólem, staje się mądrością. Dolores porównywała ten proces do orkiestry. Kiedy wszystkie instrumenty duszy grają razem, powstaje harmonia. Jeśli jeden z nich milczy, muzyka traci pełnię. Rekonstrukcja duszy to moment, w którym każdy instrument znów zaczyna brzmieć, ciało, emocje i świadomość łączą się w jeden rytm, w którym energia życia płynie swobodnie. Zrozumienie tej trójwarstwowej natury uzdrawiania było jednym z najważniejszych odkryć Dolores Cannon. Pokazywało, że prawdziwe zdrowie nie polega na naprawie ciała, ale na przywróceniu jedności między wszystkim, czym jesteśmy. Dopiero wtedy człowiek staje się naprawdę żywy, nie tylko fizycznie, ale duchowo i emocjonalnie. Część czwarta. Przykłady z sesji Dolores Cannon, ludzie, którzy odzyskali swoje fragmenty duszy. Jednym z najpiękniejszych aspektów pracy Dolores Cannon było to, że jej odkrycia nigdy nie były teorią. Wszystko, o czym pisała, pochodziło z tysięcy autentycznych sesji z ludźmi z całego świata. Każda z tych historii była inna, a jednocześnie prowadziła do tego samego wniosku: dusza zawsze dąży do odzyskania swojej pełni. Dolores wspominała kobietę, która przez całe życie czuła się obco, jakby nie potrafiła w pełni zamieszkać w sobie. W stanie hipnozy zobaczyła obraz małej dziewczynki siedzącej na brzegu jeziora. Dziewczynka płakała i nie chciała wracać do domu. Kiedy dorosła kobieta podeszła i objęła ją, poczuła nagły przypływ energii, ciepło, które rozlało się po całym ciele. Wtedy wyższe ja wyjaśniło, ten fragment jej duszy pozostał tam w chwili dziecięcego lęku po utracie rodzica. Teraz, po latach, był gotów wrócić. Po sesji kobieta powiedziała, że pierwszy raz od dawna czuje w sercu spokój i prawdziwe bezpieczeństwo. W innej historii mężczyzna, który cierpiał na chroniczne bóle w klatce piersiowej, zobaczył w hipnozie siebie jako żołnierza na polu bitwy. W tamtym wcieleniu zginął gwałtownie, nie mogąc pogodzić się z utratą przyjaciół. Fragment jego duszy pozostał w tym miejscu, wciąż próbując uratować innych. Kiedy podczas sesji pozwolił temu żołnierzowi odejść w światło, ból w klatce piersiowej ustąpił całkowicie.
Wyższe ja wyjaśniło, że ciało w obecnym życiu przechowywało pamięć tamtej śmierci, dopóki dusza nie została scalona. Dolores opisywała także przypadek kobiety, która nie mogła odnaleźć sensu życia. W regresji okazało się, że w poprzednim wcieleniu utraciła dziecko w tragicznych okolicznościach, a część jej duszy pozostała w tamtym czasie, przy grobie dziecka. Gdy kobieta połączyła się z tym fragmentem, pojawiły się łzy i uczucie wielkiego wybaczenia. W kolejnych dniach zaczęła czuć przypływ radości i twórczej energii. Wyższe ja powiedziało, kiedy dusza wraca, życie znowu płynie. W wielu relacjach pacjenci po odzyskaniu fragmentów mówili, że czują się jak nowonarodzeni. Zaczynali inaczej patrzeć na świat, z większą wdzięcznością i spokojem. Niektórzy wspominali, że zaczęli przyciągać nowe doświadczenia, jakby rzeczywistość reagowała na ich wewnętrzną pełnię. Dolores podkreślała, że proces rekonstrukcji duszy jest zawsze łagodny i prowadzony przez miłość. Nie ma w nim walki ani przymusu. Fragmenty wracają tylko wtedy, gdy człowiek jest gotów je przyjąć. Czasami jeden powrót wystarczy, by uzdrowić całe życie, a czasem proces odbywa się etapami. Niekiedy kolejny fragment wraca po miesiącach, czasem po latach, zawsze w idealnym momencie dla rozwoju danej duszy. W swoich książkach Dolores pisała, że te doświadczenia nie tylko leczyły ludzi, ale także zmieniały ich świadomość. Po integracji wielu zaczynało interesować się duchowością, medytacją, naturą. Zmieniał się ich stosunek do świata, zamiast strachu pojawiało się zaufanie. Czuli, że są częścią czegoś większego i że ich życie ma głęboki sens. Dolores często powtarzała, że każda z tych historii przypomina o jednym: dusza nigdy nie jest złamana, tylko czasami potrzebuje przypomnienia, że może znów być całością. Rekonstrukcja duszy to powrót do jedności, która istniała od zawsze, zanim pojawił się ból, zanim człowiek zapomniał, kim jest. Część piąta. Kiedy dusza wraca do pełni, jak zmienia się energia, zdrowie i postrzeganie świata. Dolores Cannon zauważała, że moment, w którym dusza wraca do pełni, jest jednym z najbardziej poruszających etapów transformacji. W sesjach Q H H T często opisywano to jako powrót do domu wewnątrz siebie. Osoba, która przez lata czuła się rozbita, nagle doświadczała głębokiego spokoju i poczucia obecności, jakby wszystko w niej znalazło swoje miejsce. Wyższe ja tłumaczyło, że w tym momencie energia człowieka wraca do naturalnej harmonii, a świadomość przestaje się rozdwajać między przeszłość a teraźniejszość. Na poziomie energetycznym proces ten przypominał zapalenie światła w pomieszczeniu, które przez długi czas było pogrążone w półmroku. Ludzie opisywali, że czuli wibracje przepływające przez całe ciało, jakby każdy atom w nich zaczynał pulsować nowym rytmem. Często towarzyszyło temu uczucie rozszerzenia, jakby ich energia przekraczała granice ciała.
Dolores mówiła, że w tym stanie człowiek zaczyna świecić od środka. Zmiana dotyczyła też zdrowia. Osoby, które odzyskały swoje fragmenty duszy, często zauważały, że znikają dolegliwości, które wydawały się nieuleczalne. Wyższe ja tłumaczyło, że choroby to sygnały braku energii w określonych miejscach pola świadomości. Kiedy dusza się scala, energia zaczyna krążyć naturalnie i ciało wraca do równowagi. Dolores obserwowała przypadki, w których po sesji ustępowały bóle, napięcia i chroniczne zmęczenie. Ciało, które wcześniej walczyło o przetrwanie, odzyskiwało spokój. Na poziomie emocjonalnym następowała głęboka przemiana. Ludzie, którzy wcześniej tłumili uczucia lub żyli w lęku, nagle czuli, że mogą pozwolić sobie na radość, czułość i wdzięczność. Nie potrzebowali już chronić się przed światem, bo przestali widzieć go jako zagrożenie. Zaufanie zastępowało kontrolę, a wdzięczność stawała się nowym sposobem postrzegania rzeczywistości. Dolores podkreślała, że gdy dusza wraca do pełni, zmienia się również postrzeganie świata. Człowiek zaczyna widzieć życie jako współtworzenie, a nie serię przypadków. To, co wcześniej wydawało się trudnością, zaczyna być postrzegane jako lekcja. Ludzie stają się bardziej obecni, a ich relacje z innymi ulegają uzdrowieniu. Znika poczucie oddzielenia, bo w pełni duszy pojawia się świadomość jedności ze wszystkim, co istnieje. Wielu pacjentów mówiło po sesjach, że ich życie stało się cichsze, nie dlatego, że zniknęły wyzwania, ale dlatego, że przestali się z nimi utożsamiać. Zrozumieli, że wszystko, co spotykają, jest częścią ich własnego wzrostu. W tym stanie dusza nie potrzebuje już dramatów, by się rozwijać. Zaczyna tworzyć z poziomu spokoju i radości. Dolores uważała, że to właśnie jest prawdziwe przebudzenie, moment, w którym człowiek nie szuka już swojej duszy na zewnątrz, bo czuje ją w każdym oddechu. W pełni duszy znika wewnętrzny podział między ciałem, emocjami i świadomością. Pozostaje tylko doświadczenie jedności, stan, który wielu określało jako miłość bez warunków. Kiedy dusza wraca do pełni, świat nie staje się idealny, to człowiek staje się świadomy, że wszystko, co widzi, jest doskonałe w swoim procesie. I to właśnie ten moment, pełne połączenie z własną energią, jest najczystszym przejawem uzdrowienia, jaki Dolores Cannon obserwowała w swojej pracy. Zakończenie. Powrót do jedności, która nigdy nie zniknęła. Dolores Cannon powtarzała, że żadna dusza nie jest złamana. Może być zraniona, zagubiona, czasem rozdzielona przez doświadczenia, ale jej istota, czyste światło świadomości, pozostaje nienaruszona. Proces rekonstrukcji duszy nie polega więc na naprawianiu, lecz na przypomnieniu sobie o tym, kim zawsze byliśmy.
Wszystkie nasze fragmenty, nawet te, które odeszły w bólu, są wciąż częścią jednej całości, czekającą, aż zostaną przyjęte z miłością. W sesjach Q H H T Dolores obserwowała, że gdy człowiek odzyskuje swoje utracone części, zaczyna patrzeć na życie inaczej. Nie widzi już przeszłości jako ciężaru, lecz jako mapę powrotu do siebie. Każda trauma staje się punktem, w którym świadomość mogła się rozszczepić, ale też miejscem, w którym może się narodzić ponownie. Każde uzdrowienie to powrót światła do przestrzeni, która przez lata była w cieniu. Dolores mówiła, że pełnia duszy to nie stan doskonałości, lecz stan obecności. Człowiek nie musi już uciekać przed sobą, bo akceptuje wszystko, co w nim jest, i to właśnie sprawia, że energia życia zaczyna płynąć bez oporu. Wtedy serce staje się kompasem, a świadomość wraca do swojej naturalnej harmonii. Rekonstrukcja duszy to również przypomnienie o duchowej odwadze. Wymaga spojrzenia na siebie bez osądu i zrozumienia, że żaden fragment naszej historii nie był błędem. Wszystko, nawet ból, było częścią drogi do pełni. To właśnie ta mądrość odróżnia przebudzoną duszę od tej, która wciąż się szuka, świadomość, że nic nie trzeba naprawiać, trzeba tylko się odnaleźć. Dolores wierzyła, że w tej epoce coraz więcej ludzi będzie doświadczać powrotu swoich fragmentów świadomości, bo planeta sama wchodzi w wyższą częstotliwość. Gdy Ziemia się uzdrawia, uzdrawiają się też dusze, które z nią współistnieją. Rekonstrukcja duszy nie jest więc tylko procesem indywidualnym, ale częścią większego planu przebudzenia ludzkości. A kiedy ostatni fragment wraca do swojego miejsca, człowiek przestaje szukać Boga poza sobą. Bo rozumie, że boskość była w nim od zawsze, w każdej cząstce, w każdym doświadczeniu, w każdym oddechu. I to właśnie jest prawdziwa pełnia duszy, do której prowadziła Dolores Cannon, powrót do miłości, która nigdy nie odeszła. Kiedy dusza wraca do pełni, wszystko w życiu się zmienia. Świat staje się spokojniejszy, a serce lżejsze. Dolores Cannon przypominała, że żadna część nas nie jest stracona, dopóki istnieje miłość. Subskrybuj, jeśli czujesz, że twoja dusza pragnie przypomnieć sobie, kim naprawdę jest. Bo powrót do siebie to najpiękniejsze uzdrowienie.